Dzień dobry, cześć wszystkim. Witam na sesji piątkowej, tak? Rozpoczynamy ostatnią sesję tego tygodnia, 17 dzień marca. Zapraszam Was na poranny przegląd techniczny. Na początek może główna para walutowa, tutaj jeszcze układ z dnia wczorajszego, gdzie polowaliśmy na 50, natomiast żadnej reakcji tutaj na tym mierzeniu 50% nie było. To wybicie pojawiło się podczas sesji azjatyckiej, także nie było mowy o jakimkolwiek tutaj zagraniu w tym rejonie. Przede wszystkim z dwóch powodów właśnie, że godzina była totalnie nieeuropejska, po drugie, no nie było żadnej reakcji, która dawałaby możliwość rozegrania tej strefy. Tym samym przechodzimy wyżej, przechodzimy na 61,8. Możemy to w pewnym stopniu sobie tą strefę tutaj przedłużyć z uwagi tutaj na pewnym stopniu reaktywność, która pojawiła się na sesji środowej właśnie na tym poziomie cenowym. Obecnie, jak sobie zobaczymy z interwału 15-minutowego, poziom jest na tej świecy po godzinie 8:45, za chwilę mamy godzinę 9. Przed godziną 9 możemy powiedzieć, testujemy wyraźnie to 61,8 i kurs cenowy, jaki tutaj nas interesuje, to jest 1,0670. Myślę, że jak oglądacie nagranie, to zwróćcie uwagę, na jakim poziomie znajdują się notowania głównej pary walutowej. No i też jaka tutaj świeca nam się zbudowała tutaj w tym rejonie, ta obecna, czy jeszcze kolejna, w zależności o której też oglądacie tą analizę. Także motyw pod krótkie pozycje na euro USD, czekamy na potwierdzenie. Przechodząc dalej, w przypadku GBP USD, ale może przejdę na początek na interwał nieco szerszy. Zobaczmy, jak to wygląda z perspektywy interwału jednogodzinowego nawet, choć optymalnym będzie tutaj, myślę, ten 30-minutowy. Poluję tutaj na układ harmoniczny. Tutaj gołym okiem od razu się rzuca to w oczy, że mamy wszelkie przesłanki ku strukturze XABCD. Zobaczcie, fala XA, na której rozkładamy mierzenia, punkt B na wysokości mierzenia 50%, punkt C, o którym też mówiłem, czy to pisałem na blogu w ramach analizy, no i potencjalny punkt D to już jest zdecydowanie pułap współczynnika 886, związany też tutaj z tymi reakcjami na sesji środowej, na sesji wtorkowej. To są dodatkowe potwierdzenia tego poziomu cenowego, a więc struktura XABCD, gdzie mamy układ FT pattern, czyli punkt B50, punkt D 886 i strefa oporu na kablu. Zaraz odczytamy sobie jeszcze dokładny kurs. I strefa oporu w punkcie D 1,2180.
Przechodzimy dalej. Tutaj pomysł na XABCD na razie no tak naprawdę anulowany, na pewno anulowany w tych proporcjach, na które gdzieś tam miałem pomysł. Absolutnie nie ma możliwości, pojawiły się nowe dołki, więc musimy sobie ten scenariusz z USDJPY na razie usunąć. Mam pomysł, żeby zerknąć na ten swing wzrostowy na interwale 15-minutowym. Zobaczcie, to jest to podbicie. W tym przypadku startujemy na sesji czwartkowej, to jest tak naprawdę początek sesji amerykańskiej, otwarcie rynków kasowych, 131,70. Swing wzrostowy przed godziną 19 mamy wierzchołek 133,80, także prawie 200 pipsów tutaj wzrostu mieliśmy w przeciągu no powiedzmy 4 godzin. No i teraz tak, co jeżeli chodzi o odrabianie tych strat przez japońskiego jena. Obecnie testujemy 50. Widzimy, że sesja azjatycka napędziła ten kierunek spadkowy i mierzenie 50%, które obecnie jest testowane, stanowi tutaj wyraźny poziom oporu dla, przepraszam, oczywiście <laughs> poziom wsparcia dla notowań. 50, strefa ZZB, silny strzał popytowy, który tutaj się pojawił podczas sesji czwartkowej. To są, myślę, że wystarczające potwierdzenia, żeby rozważyć tutaj pozycje długie, czy wystarczające przesłanki, a tym ostatnim, powiedzmy, potwierdzeniem czy elementem do tej układanki pod długie pozycje na USDJPY będzie tutaj popytowa formacja świecowa właśnie na tym obszarze cenowym 132,75. Myślę, że zauważcie teraz, jak zamkną się najbliższe, czy to M5, czy to dwie M15. No i ewentualnie będziemy mogli sobie tutaj podjąć decyzję, zdecydować, czy ten układ jest warty uwagi, warty zagrania, czy nie. Powinno się to dosyć szybko, szybko tutaj rozstrzygnąć. Na razie widać przesłanki, widać próbę obrony, także jestem optymistycznie nastawiony pod pozycje długie właśnie na USD JPY. Przechodząc dalej, USD PLN, tutaj myślę, że interwał szerszy nas interesuje, 4-godzinówka to jest taki optymalny zakres na tym rynku. Górne ograniczenie, pokazywałem wczoraj sytuację z godziny porannej podczas nagrania, że byliśmy w okolicy 4,42. Godziny popołudniowe czasu polskiego czy południowe było kolejne podbicie, natomiast fajnie znowu zareagowała cena na górnym ograniczeniu jeszcze bardziej precyzyjnie, także zdecydowanie potwierdziło to nasze oczekiwania ku zagrywaniu od bandy do bandy obecnie na tej parze walutowej.
I co? Na tą chwilę pozostajemy z górnym ograniczeniem około 4,4450 mniej więcej. Dolne ograniczenie, linia kanału plus 61,8. Na tą chwilę to są okolice 4,3510 czy 4,3500. Jeżeli te spadki się wydłużą w czasie, będą mniej dynamiczne, no to będziemy musieli podejmować decyzję, czy horyzontalne wsparcie, czy też linia dolnego ograniczenia będzie dla nas bardziej istotna.